Ćwiczenia strona 81, ćwiczenie 11. Ewa powiedziała do Olka. Pomyśl jakąś liczbę, pomnóż ją przez 5. Od wyniku odejmij 5, odejmij trzykrotność liczby pomyślanej na początku, dodaj 15, uzupełnij graf. Czyli tak, pomyśl jakąś liczbę. Nie wiemy jaką liczbę, więc możemy sobie oznaczyć jakąś literką, na przykład x. Teraz co dalej? Pomnóż ją przez 5. Jest pomnożone przez 5, to co nam wtedy wyjdzie? X razy 5, ale ładniejszy zapis to jest po prostu 5 razy x, czyli 5x. Od wyniku odejmij 5. No, czyli będę miała 5x odjąć 5. No nie mogę inaczej tego zapisać. Bo mam 5 ciastek, a tutaj na minusie 5 zł. Nie mogę tego w żaden sposób odjąć. Kolejne. Odejmij trzykrotność liczby pomyślanej na początku. Trzykrotność liczby pomyślanej na początku, czyli odjąć 3 razy ta liczba, czyli odjąć 3x. No to co tutaj będę miała? Tutaj będzie, może u góry sobie napiszę 5x odjąć 5 i od tego muszę odjąć 3x. No i do najprostszej postaci, czyli x z x-ami, 5x odjąć 3x to 2x, no i odjąć 5 muszę sobie przepisać. No i potem dodać 15, czyli do tego muszę dodać 15, czyli co otrzymam? 2x odjąć 5 i dodać 15. X z x-ami, a wyrazy wolne z wyrazami wolnymi, czyli jedynie to mogę. 2x sobie zostawiam, tutaj na minusie jestem 5 zł, a na plusie 15, czyli w portfelu mam 15, jestem dłużna 5. Jak oddam ten dług, no to zostanie mi jeszcze, czyli na plusie 10 zł. Olek otrzymał w wyniku liczbę 18. Jaką liczbę pomyślał na początku? Czyli słuchajcie, to 2x dodać 10 to mu wyszło 18. To mu wyszło 18 i teraz pytanie, czym musiało być to x? No to zobaczcie, 2x dodać 10 to 18 u niego. Czym to musi być? No skoro tutaj na pewno jest mnożenie pomiędzy, bo jak nie ma żadnego działania, to jest mnożenie. Czym musi być to? Co dodać 10 da 18? No 8. Czyli to całe musi być ósemką, bo 8 dodać 10 daje 18. No to 2 razy co? Czym musi być ten x, żeby tutaj wyszło 8? No 2 razy 4 oczywiście. No i sprawdźmy, czy się zgadza. 2 razy 4 dodać 10. 2 razy 4 8, dodać 10 18. Czyli ten x, tutaj był x, musi być czwórką. Olek otrzymał w wyniku liczbę 18. Jaką liczbę pomyślał na początku? Na początku pomyślał o liczbie 4.
Olek powiedział do Ewy, pomyśl jakąś liczbę. No to pomyślimy na przykład liczba x. Pomnóż ją przez 4, czyli mamy zrobić razy 4, czyli to będzie x razy 4, a ładniejszy zapis to po prostu 4x, bo mnożenie jest przemienne. I dodaj 2. Czyli teraz co będzie? 4x, no i dodać 2. Nie mogę tego w żaden sposób inny zapisać. Od wyniku odejmij 3. Czyli teraz co będę miała? 4x dodać 2 i odjąć 3. Jedynie liczbę z liczbą mogę, czyli tak, 4x zostaje, a tutaj mam plus 2, czyli na plusie jestem 2 zł, mam w portfelu 2 zł, mam dług 3 zł, jak oddam to, co mam, to jeszcze będę miała dług złotówkę. I teraz odejmij liczbę 2 razy większą niż ta, którą pomyślałaś na początku. Czyli muszę odjąć liczbę 2 razy większą niż ta, czyli odjąć 2x. No to co teraz tutaj mam? 4x odjąć 1 i odjąć 2x. X z x-ami. 4x odjąć 2x, no to mamy 2x, no i minus 1 muszę sobie przepisać. No i teraz Ewa otrzymała liczbę 13, czyli to na końcu, bo to na końcu to jest to, co otrzymała, to ma wyjść 13. Jaką liczbę pomyślała na początku, czyli musimy tego x-a wyliczyć. No i znowu myślimy, jak to będzie. Po kolei. Czym musi być to? Co odjąć 1 daje 13? No 14. 14 odjąć 1 równa się 13. Jeżeli to będzie 14, no to to wszystko będzie się zgadzało. To żeby to było 14, to czym musi być x? Pamiętamy, że tutaj mamy mnożenie. 2 razy co da nam 14? No 2 razy 7. Czyli ta liczba, która była na początku, to musiała być siódemka. 2 razy 7, 14, odjąć 1, 13. Wszystko się zgadza. Czyli siódemka. Ćwiczenie 12. No to tak, tutaj co mam? Mam ananasa, a tutaj mam 3 ananasy i dług 2 złote. No to co ja tutaj muszę dodać? Mam ananasa, tu 3 ananasy, no to muszę dodać 2 ananasy. I ten początek już jest. Ananas dodać 2 ananasy, 3 ananasy. No i jeszcze co? Dług 2 złote. No to dług 2 złote. No i wszystko się zgadza. Ananas dodać 2 ananasy to 3 ananasy. No i odjąć 2 muszę przepisać, bo nic z tym zrobić nie mogę. Tutaj tak, jestem dłużna banana. Muszę coś dopisać, tak żebym miała na plusie 2 banany i na plusie 3 złote. No to ile tych bananów bym musiała dostać, żeby spłacić ten dług i jeszcze zostały, żeby mi zostały 2 banany? No bym musiała dostać 3 banany. Bo tu jestem dłużna banana, mam 3 banany, to jak oddam ten dług, to zostaną mi jeszcze 2 banany. Zgadza się? Zgadza się wszystko. No i ma być jeszcze plus 3 złote, no to plus 3. Koniec.
Kolejne. W firmie Blond zatrudnionych jest x osób. Kobiety stanowią 4/5 pracowników. 2/3 kobiet to blondynki, a 1/4 mężczyzn to blondyni. Zapisz za pomocą wyrażeń algebraicznych, ile w tej firmie pracuje kobiet, blondynek, mężczyzn i blondynów. Kobiety, słuchajcie, stanowią 4/5 pracowników, czyli 4/5 z wszystkich pracowników, czyli z ilu? 4/5 z x. Czyli to jest po prostu 4/5 x, bo ułamek z liczby się oblicza, mnożąc ułamek przez liczbę. No to skoro kobiety stanowią 4/5, no to mężczyźni ile muszą stanowić? No 1/5, no pozostałość. 4/5 dodać 1/5 to będzie całość. Więc mężczyźni to będzie 1/5 z całości, czyli 1/5 x. I teraz 2/3 kobiet to blondynki. 2/3 z czego? Z wszystkich pracowników czy 2/3 kobiet z kobiet? No 2/3 kobiet, czyli 2/3 z tego, z 4/5 x. A przed chwilą sobie powiedzieliśmy, jak liczymy ułamek z liczby. Mnożąc, czyli to będzie 2/3 razy 4/5 x. No i tutaj nic nam się nie skróci, więc po prostu pomnożymy. 2 razy 4, 8, 3 razy 5, 15 x. I teraz blondynów. 1/4 mężczyzn to blondyni, czyli 1/4 z czego? 1/4 z mężczyzn, czyli z tego. Tylu mamy mężczyzn. Czyli 1/4 z 1/5 x. Czyli to będzie 1/4 razy 1/5 x. 1 razy 1, 1. 4 razy 5, 20 x. I kolejne. Pineski są sprzedawane w kartonowych i plastikowych opakowaniach. W kartonowym jest o 30 pinezek więcej niż w plastikowym. Uzupełnij zapisy. X to jest liczba pinezek w opakowaniu plastikowym. A w kartonowym wiem, że jest o 30 pinezek więcej. Czyli jeżeli na przykład w plastikowym by było 10, a w kartonowym jest o 30 więcej, to by było 10 dodać 30. A w naszym przypadku nie mamy dziesiątki, tylko po prostu mamy x, więc wymazuję dziesiątkę i wpisuję x. O 30 więcej niż w tym plastikowym, czyli to, co jest w plastikowym, dodać 30. Zapisz w jak najprostszej postaci, ile pinezek jest razem w jednym opakowaniu kartonowym i 10 plastikowych. Czyli chcemy tak, jeden kartonowy, może zróbmy sobie to jeszcze na liczbach, czyli tu 10 na przykład, a tutaj 40. Chcemy jedno opakowanie kartonowego, czyli tutaj Jedno opakowanie, a tutaj chcemy 10 opakowań. Czyli tak, jakbyśmy policzyli, ile tutaj jest pinezek. Jedno opakowanie po 40, czyli by było po prostu 1 razy 40 i dodać 10 opakowań po 10, czyli 10 razy 10. Ale my zamiast tej 40 mamy x dodać 3, czyli u nas to będzie po prostu 1 razy x dodać 30, a zamiast dziesiątki mamy x. Zamiast tej dziesiątki, czyli 10 razy x. Jedno opakowanie to, czyli 1 razy to, dodać 10 tych opakowań. Czyli 10 razy to, co jest w jednym opakowaniu. No i teraz tak, jak mnożymy przez 1, to przecież nic się nie zmienia, więc ja mogę po prostu napisać x dodać 30 i dodać 10 razy x to jest po prostu 10x. No i do najprostszej postaci, czyli x z x-ami, x dodać 10x, czyli 1x dodać 10x to będzie 11x i po prostu dodać 30 przepisuję, bo nic z tym więcej zrobić nie mogę. No i koniec.